Hej, hej, cześć, z tej strony Maczomen i zapraszam was na kolejny odcinek z dynastii Paleologów Crusader Kings 3. Pamiętajcie oczywiście na suba z dzwonkiem, komentować, lajkować i tym podobne. No i cóż. W poprzednim odcinku książę Jerzy, <laughs> delikatnie rzecz ujmując, ma nie najlepszy start ogólnie swojego tego, minęło 10 lat, a już tak naprawdę pod koniec odcinka w sumie miał bunt swoich wasali, panie Zatoli i Nikopolis. I tylko i to zaczął bardzo przegrywać. I tylko dzięki interwencji cesarza Bizancjum Michała VII Wstydliwego, natychmiastowo kazał aresztować tych buntowników. No i nasz książę Jerzy oczywiście odebrał im ziemię, z czego mamy od razu z jednego hrabstwa mamy 4. I w sumie możemy lecieć dalej. Właśnie widzicie, jak jeszcze leci tak jakby dalej. Wychowujemy, widzę dalej naszego Stefana, czy naszego następcę. Za 12 dopiero. Panie. Możemy chyba przyjąć gdzieś kontrolę, tak? A na razie w naszej stolicy niech będzie. Burmistrza Wolica P. Piotra zmianujemy kanclerzem. Nie jest niestety zbyt dobry, powiedzmy. A że możemy zamienić? Nie. Tak musimy dawać gości. Może być. Lećmy dalej. Chyba tutaj będzie. Aha, oczywiście. No, nowy biskup Bosporios nam niezbyt nas lubi, dlatego nie płaci nam podatku. To możemy zwiększyć. Tak zwiększamy sobie kontrolę naszej stolicy, żebyśmy zyskali trochę więcej złota w dochodzie, powiedzmy. A nasz <laughs> no cóż, mam powiedzieć wasal, nasz Sojusznik książę Raszki Drago ostatecznie chyba pokona tych księcia Bułgarii Leona i jego sojusznika księcia Drachionu Teodozjusza. Tutaj będziemy mogli sami zaatakować księcia Teodozjusza, ponieważ ma nasze ma roszczenie, powiedzmy, bo ona ma nasze ziemię, hrabstwo Trotum naszym claimem. I w sumie będziemy pomalutku chyba, jeśli mam być szczery, będziemy musieli coś zainwentować w naszej cesarstwie, ponieważ pamiętajcie, że naszym głównym celem jest, pierwszym powiedzmy celem, tak historycznie, ma być, no, mamy po prostu przejąć kontrolę w cesarstwie. Niech nasz syn będzie tym, będzie miał kierunkowanie zarządzania. Możemy też najstarszą córkę Erin. A sobie możemy wysłać. Choć z pewnością zobaczę jeszcze wiele pól bitewnych, zanim spotkam swego stwórcę. Moja biblioteka zawiera opowieści o wojnie setek ludzi. Ostatnio zdobyłem księgę o wielkiej bitwie na polach katalaunijskich, jak również naczarpnięty zębem czasu zwój napisany w jakimś starożytnym języku. Kto wie, jakie zapomniane tajemnice skrywa. Przeczytamy książkę. Panie, możemy też zyskać walki za zwój. A spróbujemy czytać zwój. Zobaczymy, czy w ogóle się to uda zrobić. Nawet przy pomocy zakurzonego glosariusza zwój niechętnie dzieli się swoimi sekretami, ale się nie poddaje. W miarę upływu nocy rozwija się przede mną najbardziej niesamowita historia. Blokując wąską nabrzeżną przełęcz w Termopilach, potężne liczebnie wojska greckie powstrzymały armię perską przez 7 dni. Ostatniego dnia, gdy król Leonidas został oskrzydlony, odprawił większość swojej armii i strzegł ich odwrotu w chwalebnym i ostatnim bastionie. Bohaterstwo jego żołnierzy jest świadectwem potęgi patriotycznej armii broniącej swoich ojczystych ziem.
Nie, możemy możemy przyjąć tą. Lepiej walczyć, powiedzmy. A nasza szwagierka dalej, <laughs> no cóż, robi, że tak powiem, kota, znaczy inaczej, przyprawa rogi naszemu bratu Mikołajowi. Ale no cóż. Jezu, jak się to nazywało, bo to wiem, jak się to... Nasza małżonka urodziła kolejną córkę, Teofano chyba, Teofana chyba, czy Teofana chyba się nazywała, albo Teofano, nie wiem, pamiętam. A ci kolejni znowu są co? A, znaczy chorowita, niestety. Mamy zapraszamy z lekarza jakiegoś? Widzę, ale możemy poprosić o jakieś kontrole. Aha, ta cesarzówna. Panie chłopa. Trzeba poprosić tego patriarchę Jana VIII Łaskawego o jakąś proszczenie. W sumie jak mi się tak uparto dało to zrobić. Kiedy ostatnio się spotkaliśmy, Georgi ukradkiem pozbywał się mojego żółtego kapelusza, bo żółty to pechowy kolor dla osób mojego urodzenia. Poprzednim razem musiałem towarzyszyć mu niedorzecznie długiej objeździe, aby uniknąć śpiącego czarnego kota. To przyniesie pecha, powiedział. Nie chcę nawet pamiętać czasu, kiedy myślał, że zgubi swój szczęśliwy amulet. Jednakże, gdy przełapuję go na wyrzucaniu połowy mojej cennej soli, tylko dlatego, że została wsypana, czuję, że moja cierpliwość się wyczerpuje. Cóż za to za bluźniercze przekonanie, w sumie nasz książę jest gorliwy, więc w sumie teraz tak. Coraz bardziej odzyskujemy chyba kontrolę nad naszymi dochodami, bo większe pomoc. Tutaj możemy już spróbować pomóc naszemu sojusznikowi, w sumie czemu nie. I nasz książę pójdzie tą armijką, gdzie pokonać te połączone wojska bułgarsko-albańskie, powiedzmy.
O, mamy... O, panie. Dużo. Mam dużą, dużą szansę, żeby to w ogóle wygrać. Panie nastawiają, powiedzmy. Chyba przejmiemy część wojsk albo wszystkie. Nad bitwa pod Pomorawami, Pomorawą. Pokonaliśmy te wojska. Odzyskamy szybko Naissos. Odzyskać. Nasz cesarz, nasz senior cesarz Michał VII chciałby, proponuje swojego, dać na wychowanie swojego jednego z młodszych synów, Cyryla. No wie, czemu nie, zaakceptujmy to sobie. Odzyskajmy to Naissos w końcu. Na szczęście nasz jedyny wasal, powiedzmy ten taki większy Roman jest, powiedzmy, że nawet lojalny. O, biały pokój. Sobie rozwiązać armię i bicie na od ekonomii, powiedzmy, bo no i staje się Cyryl drugi, Cyryl naszym bankiem. I gdybym nie przypuszczał, że ja i Konstantyn tak się ze sobą żyjemy na przestrzeni tych lat, to w wielu okazjach udowodnił, że jest wiarygodnym i szczerym mężczyzną, któremu leży na sercu moje najwyższe dobro. To jest brat obecnego cesarza chyba, tak? Tak, Michała VII. Hrabia Burgos. No wie, czemu nie zostaniemy przyjaciółmi.
Możemy tutaj hołd złożyć, ale to chyba... Przywróćmy te mienia, zaprośmy też nowych Hetairów. Hetairów chyba, że jak się nazywało to. Możemy powiedzieć wojnie księciu Bułgarii. A właśnie, o to chodziło. Żeby odzyskać to utracone hrabstwo, czyli Protum. Tutaj możemy wezwać księcia Raszki. Zaprośmy go. Teraz pierwsze co, idźmy zdobyć tą stolicę. No i książę Raszki nam pomoże. A widzę, że chyba władca Konstantynopola to ma... No, nasz senior ma, że jak powiem, troszeczkę <laughs> przewalone, nie powiem. Tym. Sami. Rekrutować niektórych. No. To jest pewien nasz władca, że nasza małżonka Anna jest z nami w ciąży. Kolejny Hetaira. Seria chyba to. Nie wiem, jak się to powinno wypowiadać niestety. Dobra, teraz tak. Kolejną na Etolię. Dobra, zdobądźmy te Butrotum. A pójdźmy na stolicę od razu Księstwa Bułgarii. O Skopje. To chyba zdobyć.
Siedzę przy stole zapali, przy którym towarzyszą mi hrabia Roman II oraz burmistrz Zakynthos Mach. Wspólnie omawiamy strategię na trwającą wojnę. Roman Zapałem wskazuje wszystkie najważniejsze cele, na które powinniśmy natychmiast wysłać najeźdźców do plądrowania, oraz gdy Symach siedzi wygodnie i cierpliwie opowiada się za tym, abyśmy zabezpieczyli krytyczne miejsca i czekali, aż wróg do nas sam przyjdzie. Chyba weźmiemy sobie oba, bo padały w tym wychowani jako dosyć dobry taktyk. O, i chodziło nam syna Nikefora. To takich specjalnych cech z tego. Oho! Nasz brat Mikołaj zamordował swoją małżonkę? O Boże. Okej, tylko pamiętaj, że nie można go zaprosić, bo uciekł do Skopje właśnie. No ja ciekawostka by była, jakby tam umarł. Powiedzmy, że by mógł, jakby tam powiedzieć, tam zginął. Stacji nie, Filipopolis. Stacji nie. Stary sobie byłby. Ale na razie to, jak mówię, na razie jak chcemy ulepszyć swoją władzę, swoje władztwo w Epirze. A zobaczymy chyba to szybko tą. Będziemy Skopje przed armią rywali. A pójdźmy pobić to niewielkie siły. Protum. Kolejny atrybut, dobra, czyli niech będzie wskaźnik domu w sumie.
A zdołamy. Znaczy tak to wygramy, tylko pytanie, czy zdołamy przechwycić te wojska. Zdziwiłem się, jakby zawołał, ale raczej wątpię, bo nasze same wojska pokonają te nic warte siły. No i wojna zakończona. Zyskaliśmy hrabstwo Butrotum. Czy nasza małżonka może nam pomóc Komenom? Niezbyt. Raczej udało zarządzanie naszemu starszemu synowi, Wasiad Butrotum, Stefanowi, ale dalej jest chyba naszym. Możemy ukształtować sobie. Niech będzie ukształtujmy go, żeby był pracowity. Aha. Okej. To mnie nie będzie nasz książę tym flagelantem. No tak, rozwiążmy armię. A propos. Wzmacniajmy armię po prostu, jakby miała rządzić regentka, czyli nasza małżonka. Mogę by the way, czy mamy w ogóle lekarza? To jest takie... Miałby. Nie mamy. Czekajcie, ja mogę... Dobra, tego za okupem, a tego... Możemy zagotować w sumie. Dobrym... Bo Patryko mógł być naszym lekarzem, ale to nie wiem. <laughs> Mamy ryzykować niestety tego. Znaczy ma szans, ma... Dobra, wyznaczmy go jako tego. O, Teofano wyzdrowiała. Okej.
No i cóż, możemy coś mogli zrekrutować, budować. Że mam dalej tą myszkę i to kółeczko wyczekiwam Bartolone. Słuchajcie, jak to wygląda sytuacja, jeśli chodzi o sukcesję? Kto, co... Czyli Stefan odzyskał... O, Etolię, dobra. I Etolię od razu zrobić tutaj. Oboz rezerw. A zbudujmy oboz rezerw w Etolii, czyli tutaj w Naupaktos. Niestety same problemy z tymi. Z naszym państwem niestety. Nie to chciałem sprawdzić, czy mogę w końcu ewentualnie Dyrachium. To. Dyrachium. No, wiecie, o co mi chodzi. No, Albanię powiedzmy, że chciałbym sobie to wziąć. Na razie to chyba zostawmy to w kwestii marzeń, powiedzmy. Włodarze. Robili? Sprawdzić tą kulturę jeszcze tą. Włodarze chyba z tego co ja pamiętam robili, o. O, dobra. Zostawmy jurysdykcję i tak dalej. I też poprawić kontrolę w Kefalonii też, ale wiecie, no sami. Okej. Niech nasz brat opiekuje się naszą najstarszą córką Ireną. Teraz tak. W zasadzie już go... O, porzućmy już to. Teraz tak.
Albo zwiększymy już kontrolę Etolii i chcemy do Kefalonii też zwiększyć kontrolę. Artefakt. A, może być też i tak. Dobra. I w sumie ostatni krok. W sumie zacznijmy już pomalutku roszczenia brać. Tutaj do Beocji weźmiemy roszczenia. A, i w sumie tutaj można zakończyć nasz odcinek. Także dziękuję. Tak, przypominam, pamiętajcie, żeby dać suba z dzwonkiem, komentować, lajkować i tym podobne. Jeśli naprawdę wam się podoba to, co robimy razem z Dave'em, to <laughs> zostawcie po prostu ślad po sobie i tak dalej. No i cóż. Powiem tak, w przyszłym tygodniu będzie Q&A kolejne. Noworoczne powiedzmy, bo musimy się zabrać na razie. Na razie czekam, aż Dave sobie załatwi sobie internet, bo niestety musi sobie sam kupić internet niestety <laughs> do swojego mieszkania. Także w przyszłym tygodniu będzie na pewno Q&A kolejne. A za dzisiaj tyle. Na razie. Pa, pa.